3 dekady temu podczas 17. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni Psy Władysława Pasikowskiego zdobyły aż 5 nagród. Wśród wyróżnionych przez konkursowe jury znalazła się m.in. odtwórczyni roli Angeli, 17-letnia, nikomu wcześniej nieznana debiutantka Agnieszka Jaskółka. Dziewczyna trafiła na plan filmu dzięki Lidii Popiel, która wypatrzyła ją w jednym z warszawskich domów towarowych, gdzie pracowała jako hostessa. Fotografka zaprosiła dziewczynę do swojego studia na sesję, a potem pokazała zdjęcia Pasikowskiemu, a ten zachwycił się urodą Agnieszki i zaproponował jej udział w castingu do roli Angeli. Okazała się bezkonkurencyjna i rolę dostała. Zanim po premierze w Gdyni Psy trafiły na ekrany kin w całej Polsce, Agnieszka Jaskółka zdążyła wyjechać z kraju. Plotkowano, że uciekła, bo wstydziła się śmiałych scen i bała, że zostanie zaszczuta przez obrońców moralności. Dopiero po latach wyznała, że zdecydowała się opuścić Polskę, by zapomnieć o wielkiej tragedii, jaka spotkała jej rodzinę. Kiedy nadarzyła się okazja, by wyjechać, po prostu z niej skorzystała. Gdy miałam 17 lat, moja mama została zamordowana podczas napadu rabunkowego na nasz dom. Razem z siostrą byłyśmy załamane, popadłyśmy w depresję. Wyjazd za granicę był więc też formą ucieczki od rzeczywistości. Agnieszka osiedliła się w Paryżu. Bez problemu dostała się do znanej agencji i rozpoczęła pracę modelki, która jednak wcale jej nie satysfakcjonowała, a wręcz ją odpychała. Nie podobało się jej, że za kulisami sesji zdjęciowych i pokazów mody kręcą się starsi panowie z wypchanymi portfelami oferujący wybranym dziewczynom pomoc w zrobieniu prawdziwej kariery. W zawodzie wytrzymała zaledwie kilkanaście miesięcy, a wyrwała się z niego dzięki ukochanemu mężczyźnie. To właśnie on namówił ją, by poszła na studia prawnicze, a po ich ukończeniu wyjechała z nim do Stanów Zjednoczonych. Przez pewien czas mieszkała w San Francisco, później w Los Angeles i w Chicago, aż w końcu w 2009 roku podjęła decyzję o powrocie do Polski z zamiarem podboju show biznesu. Biorę lekcje aktorstwa uznanej w Polsce osoby. I choć przez ostatnie 2 lata zajmowałam się prawem, chcę znowu grać w filmach. Sobie tylko znanymi drogami Agnieszka dotarła do producentów telewizyjnego hitu Teraz albo Nigdy i zdobyła niewielką rolę w jednym z odcinków ostatniego sezonu serialu. Dostała też szansę od Cezarego Pazury, który zaangażował ją do swojego reżyserskiego debiutu, zmiażdżonego przez krytyków filmu Weekend. Jej dawna, zdobyta dzięki psom, popularność okazała się bardzo łakomym kąskiem dla producentów Tańca z Gwiazdami. Agnieszka przyjęła zaproszenie do udziału w 12. TVN-owskiej edycji show, ale choć tańczyła w ramionach samego Rafała Maseraka, odpadła już w drugim odcinku, co skutecznie zniechęciło ją do kontynuowania kariery w show biznesie.
W maju 2012 roku pojawiła się jeszcze na imprezie z okazji 40. urodzin Radosława Majdana, 2 lata później zaszczyciła swą obecnością galowy pokaz zrekonstruowanych cyfrowo psów, wkrótce potem wyszła za mąż za Marka Rachockiego i znów zniknęła. Ostatnie prasowe doniesienia o Agnieszce Jaskółce ukazały się w 2020 roku z okazji premiery filmu Psy 3. W imię zasad. Władysław Pasikowski potwierdził w jednym z wywiadów, że proponował Agnieszce rolę Angeli, ale odmówiła i dlatego powierzył ją innej aktorce, Magdalenie Szczerbowskiej. Dziś Agnieszka Jaskółka nie chce już mieć nic wspólnego z show biznesem. Już jakiś czas temu zlikwidowała wszystkie swoje konta w mediach społecznościowych, zmieniła numer telefonu. W tym roku mija 30 lat od premiery Psów. Kto wie, może z okazji jubileuszu kultowego filmu odtwórczyni roli Angeli Wenz zdecyduje się przypomnieć o sobie dawnym fanom.